To trochę słabo z lotem jest tu. A tak jest wszystko fajnie. Wszystko mi się tu podoba. Reci, zawsze mi dzień poprawisz, jak są... No, dokładnie. Masz spierdolony dzionek, wbijasz na streama. Pozdrawiam cię również. Jaka to cwelaga, to ja bym go tak połamał, normalnie zlałbym się na pysk.
Się to przerzuć na mnie.
Ty, ej, ma ktoś mi ten? Może mi ktoś pomóc takiego łba zabić na peninsuli?
Kurwa, przed chwilą
Только вчера. Я думаю, его заставили эти, как их, наркобароны.
Narkobaron. Narkobaron. Knajta mi zabili! Przyjaciela! Bro!
Наркобароны.
What the hell is going on on Twitch T V? Tampi? Ty bracie mój! Atlift, come bro, I got to your loot. How you die, bro? What the hell, Brazil, come Antony, your biceps. Antony, come for your biceps. No, dobra, zwiewam stąd. Antony. Ta, Antony, where are you, bro? Come for, for help. Baile di favela Camargoniem. Thank you, bro. Could you be P E? Może jest do chryzantemy jest tekst. Ale mam, ale mam, ale mam ogarniętego utamowito. Jeszcze to pisałam ręcznie. Wow, Mati, G Z. W C po czystej stoją na fortepianie i nie podlewaj kurwa nic. Z zdradziłaś Maniek mnie.
Holy shit, I'm coming.
Sobie kupię, ale siądziesz na butle, bo cwelu mam cię głęboko w dupie. Ten chłop chorągę, powiem wam, przez, nie wiem od kiedy to on stoi, no powiedzmy, że piętnaście dni, co nie? To chłop przez piętnaście dni przespał tylko jeden dzień. dwadzieścia cztery godziny przespał chłop. To chłop jest takim świrem, takim normalnie maniakiem, że...
<laughs> Ja pieprzę. Ty, we, weźcie, weźcie, bo mi...
O dobra, już dobra, już nie będę.
Już powiedziałam ci!
To ładnie na odszocie byłaś, będziesz.
Koło dupy mnie to lata. I
Ale, ale ci ta Marlena podkręca. Marlena, zapamiętam sobie to.
Ja nie muszę tego Ja nie muszę tego.
Zapamiętam sobie twoje... Nie rozmawiam dzisiaj tym.
Czy łeb?
Zajebała, o patrz kurwa.
Ja nie będę patrzyć, że ty jesteś pełnoletni, bo ja ci powiedziałam raz.
No wal, normalnie. Ja jestem jak Jezus.
Co ty sobie myślisz?
Ja drugą...
Następny, wczoraj tamten, dzisiaj ty?
Ale ja nic nie robię, kobieto, ja sobie normalnie do widzów mówię, streamuję, a coś ci to przeszkadza, kurwa. Trochę siana w klubie gołką, jesteśmy normalni, szczególnie ten z pociętą mordą, rzęcą lupą, a ty bracie do tego kat. Rapa pam pam, rapa pam, robimy rap pod rapą bass.
Idź już rawie,
Pizza nad głową, pi pi pizza nad głową, ten tu po schodach, kręć, kręć tu po schodach, ta czysta panikowa.
Open this music and sing.
Yeah, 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 I'm ready, I'm ready.
Okay, you can sing this.
Jedzi pociąg złe wagony. Was that good?
Jedzie pociąg złe wagony.
Jedzie pociąg złe wagony.
Jest. <laughs> Do więzienia wiozą mnie.
Do więzienia złe strony. After shit. Fuck, man. You guys talk too fast. You're talking too fast.
Okay, I give you other song. <laughs> I give you other song, bro.
Yeah, your friends?
I trzeba go zabić, zanim, zanim się wyleczy. To cały myk polega na tym.
<laughs> Ludzie też go wyzywają.
Dobra.
No.
Okej.
Jak Paweł tutaj napisał, że zabrał tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden M U L ze sobą.
Skopiował i się dopisał.
No a co, co zepsuł jednego krzaka? To za kurwa debil.
No!
Wyjebał się? Wyjebał się?
Tak.
Tak.
Nie podlewaj kurwa nic. Z zdradziłaś Maniek.
Holy shit, I'm coming.
Sobie kupię, ale siądziesz na butle, bo cwelu mam cię głęboko w dupie. W półlitrówce po czystej. Weź gościu, bo byś na policję dzwonił na tym, na I M-ie. <laughs>
Bochy mi Wokanda spadły z nekro.
Wokanda, chcesz zabić Żydów?
I chuj, mi profil, dobra.
Woki, Woki, chcesz zabić Mańka i jakiegoś tam drugiego brazola?
Że masz wyjebane na te bochy.
No chuj, boczki zawsze trzeba fajnie przytulić, kurwa, od razu uśmiechnąłem, uśmiechnąłem się, kurwa, no.
Ale weź się zamknij, no i bo ty tą tibią żyjesz. Bez kitu, będę na jakimś jemie, to dostajesz tak w pizdę kopa, że zobaczysz. Śmieciu. Wychodzę z tego T S-a, bo nie, nie będzie jakiś śmierdziel z Norwegii, co bierze,
No i za cyborga bana już powinieneś tak. Gwiazdka, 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 gwiazdka.
co bierze jakieś, kurwa, dla mus...
No.
Sorry, sorry, na trzy, na trzy, przejdź na Fire Devila, a ja ci... Ja ci dobra?
Na którego, na którego staka powiedz?
Na pra prawo dół, prawo skos.
Prawo skos.
trzy, dwa, jeden, go.
Już.
Wyjdź, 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 wyjdź. Dobra.
O kurwa, o kurwa.
Ła, kurwa!
O kurwa.
Wypierdalam stąd, bo będą...
O kurwa. Jak ty to zrobiłeś?
Ej, oni mnie zajebią, kurwa, ilu ich biegnie za mną.
No, panie, ja chciałem presa wbić.
Ej. Co za skurwysyn noby jebany. O, Co za pajace.
wyszedł. Wyszedł, ha ha ha. Duka generał jest.
Nie, moja mama idzie, mi pierdoli.
Ten pięćdziesiąty Knightpod. O, Tampi, kurwa. I w ten plecak. Violet i favela. Fuck! Z bursta mnie dobił. Ja pieprzę. Nie no, tak nie będzie. Zdenerwowałem się w tej właśnie chwili. Nie, nie no, rozwalę tego typa. Nie będzie jakiś tampon do mnie sapał.
Ej, no.
Wyłączaj to, wyłączaj to.
Mona.
Dobra, kurwa, daj mi się po... Dobra, uspokój się! Wyjebałaś mnie exita z Tibii, jak tak można robić? Co ty zrobiłaś, kurwa? Jak to tak można, kurwa, robić? Tibia mi wyłączyłaś, kurwa! Ochujałaś! Kurwa! Koniec dobrego! Koniec, kurwa, tego dobrego! Jak tak można taki grzech popełnić? Tibie mi wyłączyć!
Z kociołki przesuwaj tam typie na Tibi. Jak ja nie lubię, jak taki kurde koleś nie walnie mi nic, tylko jakieś gebeki spami. Naprawdę, to jest żałosne. Jakiś Artur. O, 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 o. No i gumę pali, e, typie. O, o, o. eighty level, V S fifty-seven. Bro, you can play Tetris maybe with, with friends. Oh! Oh, fuck! Fucking you spammer! Fuck this!
Nie wbijesz na żadnego czata, nie masz prawa na żadnego czata, nie masz prawa mi się na dwóch nie pokazywać. Na, w, w kadrze.
A ty nie masz prawa grać.
Tak, będziesz mi mówić, co jakie ja mam prawa. Już wstała jędza, no kurde. Idź spać dalej.
Ja ci powiem, że ja nie mam prawa.
Grać nie można spokojnie.
Co mam prawo robić, a co nie mam prawa robić.
Ja ci zaraz powiem, jakie ty masz prawa.
Ja ci kurwa powiem.
Ty nie masz żadnych praw. Ja jestem ciekaw, czy nigdy nie nastąpi taki dzień, że kobiety będą mieli takie same prawa jak ludzie. <laughs> Nie no, żartuję, to już przepraszam kobitki. Ale to już...
Okay, good bro. You need to sing now.
Czarny czarny kława, obtetanie samotaśna, Czarny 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 kława, opytanie samostasje, Kule ste siemonioska.
It's very good, bro. It's good, bro. You are the best. I like you, bro. Rio. Co ty, co ty, on do kosza wypieprzy. Co to za oc? Medivia. osiemdziesiąty level od, od, odbije na tym harze.
User joined your channel.
Wow! You see? Four people want to punch me. Ja wybiegłem z tylko stąd, to pięć typa mi podchoczyło.
Ta?
Ta, ale logo dałem.
A ja też śpię, bo czytałem ten zjebany czat, kurwa. Ach, jebać mnie. Nie miałem ringa. X D. Dobra, wariat, chociaż ten, na tą kostkę.
Możesz, możesz chwilę usiąść tam? Proszę cię. Ej, słuchaj, to ja tu jestem. Co tu pisze?
Dobra, kurwa!
Co tu pisze? Rafatus tu pisze, czy tu pisze Marlena? Czy tu pisze pajac Marlena? Czy tu pisze Rafatus? To ja sobie zrobiłem ten kanał, ty sobie zrób na łapach i tam sobie siedź, a ja tutaj piszę, piszę Rafatus. Pisze Rafatus?
Piszę!
Pisze Rafatus. Dziękuję, do widzenia. Lecimy z tematem dalej.
Dobrze, to se leć! Ja się ubieram i wychodzę!
Nara.
Pierdolę, to
To pierdol, to idź stąd.
idę!
Nie będziesz się gwiazdy tutaj robić, pajacu.
Język jeden dwadzieścia trzy. <laughs> Pokażę wam coś. Kup czarek. No właśnie, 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 właśnie. Dzięki, że przypomniałeś, że muszę czarek kupić. Pa. Control clon. Control plus clon. Pa, masz tego telefon, wpisujesz tego Control clone na T V i już jest taki, taki sam. Control clone wystarczy wpisać. <laughs> Widzicie, jak się klonują? <laughs> Klonowanie telefona na tibijskim serwerze. <laughs>
Co ty zrobiłaś, kurwa? Jak to tak można, kurwa, robić? Ciebie mi wyłączyłaś, kurwa! Ochujałaś! Kurwa! Koniec dobrego! Koniec, kurwa, tego dobrego! Jak tak można taki grzech popełnić? Ciebie mi wyłączyć! Przejebałaś sobie! Od tej pory zero pieniędzy, zero wszystkiego, zero! Zero! Kur...
Borsy.
Ja tu człowieku takie kurwa wykręcałem kółka kurwa na spektrum, że chuj.
To? Taki koks byłeś na spektrum?
Na spektrum Knightem kurwa sto piętnaście miałem to kurwa dwa H P. No wiesz, Knightem jak się expi kurwa na tym tombie, nie? Wbiegasz w room i spamujesz.
Tak.
Bongo, nie?
Zabił swojego ziomka, chłop. Wpadli na kombołę i swojego typa zabił.
To po ciebie wpadli?
Tak, i swojego chłopa zabił. Na łeka.
Ten kurwa cele.
Byłby dobre bez kitu. Now he's gonna die. Goodbye, Brazil. I Pajchiyama. I Pajchi. Jaka to cwelaga, to ja bym go tak połamał, normalnie zlałbym się na pysk. Ty, ej, ma ktoś mi ten? Może mi ktoś pomóc takiego łba zabić na peninsuli?
Kurwa, przed chwilą tu byłem, gościu.
No to wpadł po mnie, zajebał mi kurwa z dupy łeka.
Co, zabił cię Paciuch?
Zabił mnie, dawaj wjeżdżamy w niego, chodźcie wszyscy.
Paciuch cię wystalował bez kitu?
No wpadł we mnie, jak miałem dwadzieścia H P.
Od tygodnia i jest z nami tyle osób, jest z nami tyle w ogóle ludzi, którzy odsłoniło ten kanał. Dzięki wam w ogóle naprawdę, to wszystko dzięki wam tak naprawdę jest. To wszystko dzięki wam jest budowane. To jest wszystko dzięki wam budowane.
Wypierdalaj to, bo ci wyłączę.
O.
I to w tej chwili.
O, a tak jak ona to się...
Nie ona. Wyłączam to, powiedziałam.
Dobra, teraz to wyłączę.
Wyłączaj to. W tej chwili już wyłączasz.
No.
W tej chwili wyłączasz, powiedziałam.
User joined your channel.
To chodźcie, Ankrechmu wszyscy.
Czekaj, kurwa, bokę lepiej zdejmę, nie no, to się może źle skończyć.
Nie,
Przestań, kurwa.
Przestań, nie
<laughs> To cię dojebię pierwszego.
To. Ja armora
No żartuję, za wolno biegam.
Par.
No dobra, ja tu właściwie spakowany jestem, nie?
jest-
Tylko mana sobie kupię.
Ośmiu nas jest. Ich jest kurwa...
Ale ich wyruchamy, normalnie.
Po, po, pod siebie. Czekaj. O.
Dobra, chodźcie, Ankrechmu wszyscy na ten.
Kurwa,
Cicho bądź.
Mówi nie masz, to wraz swoje robisz. Gdzie ten popiół strząchujesz? Już sprzątać będę za ciebie, zastanów się, co robisz.
Ej, oni mnie zajebią, kurwa, ilu ich biegnie za mną.
No, to panie, ja chciałem presa wbić. Ej,
Co za skurwysyn noby jebane. O, Co za pajace.
Wyszedł. Wyszedł, ha ha ha. Diuka generał jest.
Nie, moja mama idzie mi pierdolić.
Ja pierdolę, jak on to zrobił, nie? nie. Ja pierdolę.
Ale się wkurwili, nie ty? Warto było, Duke, nie?
Jak on to zrobił, ty?
To chyba będziesz miał suba u mnie pierwszego.
A, dobra, idź spać, zaraz, elo.
Chuj, tutaj nie wejdę, widzicie? Bym się strapował już.
Kurwa, jak już słyszałem kroki, to już mówię, o będzie przejebane.
Dobra, Wisor jesteś?
Ty kurwa, co ja tu wszedłem i nie mogę teraz...
Leci.
Hoje eu tô fervendo. Que ela veio quente, e hoje eu tô fervendo.
Put the music again.
Que ela veio quente, hoje eu tô fervendo. Quer desafiar, não tô entendendo. Mexeu com R sete, vai voltar caixota ardendo, vai. O L P, baile de favela, que a Marconi é baile de favela, que a São Rafael é baile de favela, e os menor preparados pra fuder caixota dela vai.
Elisa Maria é baile de favela,
Invasão é baile de favela.
Chodź na tego staka do góry, do góry. No, no. Na dół chodź, chodź do nich. Ja go bloczę. Bloczę go ciałem, niech tamten podejdzie. Na trzyłę, w prawo, na trzyłę, chodź tu. Raz, dwa, trzy. Dobra, chodź. Jeszcze jeden jest. Weź jakieś worki z nich i biegniemy dalej.
Dobra, uciekamy, uciekamy z tym.
LOL. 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 On mnie wyjebał z dwoma frostami, kumasz to?
No.
On!
On.
Diabolik Sork mnie z dwoma frostami wypierdolił, kumasz to?
Czemu gdzieś tam poszedł? Miałeś zwalać?
Dwa fro... ale dwa frosty miałem, on mi łeka, dwa łeki wypierdolił i padłem.
To nie miałeś utamki?
Bez utamki biegłem.
Ja pierdolę.
Nie będziesz tu się dać. Wyłączać? Co? Usypiasz. Idziemy spać? Nigdy jeszcze nie idziemy.
Chodź.
Idź spać.
Nie będę waste'ował na chłopa tych run. Jak tych naparów zabiję. Ale poleciało. Tak się zestresowałem tymi naparami, że aż U E nie trafiłem.